Panie kościelny, mamy tutaj mały y, wypadek. To pije niesamowicie. Zobaczcie, ta już będzie inna, ta będzie inna. Mega słabo. Nie wiem, pięć na dziesięć to wygląda. Jak ty to malujesz?
No. A, jak rękę obrócił?
No bo ty myślisz, że...
Sportowiec. Dominik maluje, to jest firma bidna, ale za to solidna.
Dokładnie, no.
Ja go szanuję.
Tylko żeby się jeszcze lubił napić. I kąt z tangensa to policzyłem, że jest za wysoki, za duży.
Tak? Ja z Kotagesa liczyłem, że jest wszystko w porządku.
<laughs>
<laughs> No. No to była profesura tutaj piękna.
To co?
Nie, żarty żartami, idziemy malować.
No dokładnie. Daj mi ja to pomaluję.
Yy, ubieraj się.
Hej, witam Was, tutaj Dominik. W dzisiejszym odcinku będziemy malować gont na kościele. Jeżeli nie oglądaliście odcinka z mycia, to tutaj puszczę Wam dosłownie dwudziestosekundową przebitkę. Zobaczcie, z czym musieliśmy się mierzyć. Wydawać by się mogło, że to, co uciążliwe, jest już za nami, natomiast jeżeli chodzi o malowanie, na pewno też nie będzie łatwo. Zanim przyjadą chłopaki, zanim przyjedzie podnośnik, ja wezmę pędzel i pomalujemy sobie wspólnie takie klepki na dole. Zobaczymy w ogóle, jak to będzie wyglądało. Obawiam się, że każdy z tych elementów pewnie będzie chłonął zupełnie inaczej. Oby tylko nie dało to innego efektu, że jedna klepka będzie, nie wiem, mocniej chłonąć, obok mniej, jedna będzie błyszcząca, potem matowa, jedna będzie ciemniejsza, jedna jaśniejsza. No i zobaczcie, ta na przykład jest ciemniejsza, nie? Ta jest jaśniejsza. Zobaczymy, jak to, jak to nam siądzie. Tutaj też. To nie jest niedomyte, no ta deska wygląda wszędzie inaczej. I to samo jest na dachu. Nawet zobaczcie w tym ujęciu, że widać, że każda klepka jest inna. No, zobaczymy. Ok, ja już sobie tutaj odlałem. Zobaczcie, to jest taka oleista ciecz. Zobaczymy, jak się to nakłada. Uwaga. Widzicie? Jak paliwo. <laughs> Mój dziadek, pamiętam, takim czymś malował e, takie, wiecie, drzwi w stodole. Pije niesamowicie. Chłonność jest na pewno duża. A widzicie? I tu już nie jestem w stanie pomalować dalej. Tak mocno, tak mocno chłonie. Nawet jednej klepki z jednego takiego zamoczenia nie jestem w stanie domalować. Za chwilę zobaczymy, jak wygląda ten efekt, ale odjedźmy sobie dalej, bo wszystko jak jest, wiecie, świeże, to wszystko wygląda tak samo, tylko że potem może być kłopot. Tutaj ważna rzecz, ten kancik, to wszystko.
I got this feeling in my bones. I wanna get up, but I don't wanna go home. So I stand inside the fire, listen to the liars, leave me on the wire. Gonna take me higher.
No i zobaczcie, tego się obawiałem. Malowane jest tak samo przez tą samą osobę. Zobaczcie, ta już będzie inna, ta będzie inna. Ta będzie błyszcząca, ta będzie matowa. Ta będzie taka, ta będzie siaka. Mega słabo. Czekamy na chłopaków. No to to była łuszczyca na takim czymś, z czego nie możesz dać w ogóle, e, wiesz, nie możesz dać na przykład żadnego ciśnienia, no bo zniszczysz deskę.
No. No. No.
E, musisz tylko wrzącą wodą i ciśnienie na nic, nie?
No.
Więc tylko takie trzymanie, aż ci zacznie się samo, tak jakby łuszczyc samo zwijać.
Aha, czyli sama temperatura musi to rozwalić.
Tylko, no, no, no.
No to była profesura tutaj piękna. Yy, czekaj, bo ten podnośnik to jest ten?
Tak, no.
Owiniemy sobie go folią, zrobimy tutaj tak ładne, żeby ten... Żeby widzieli ludzie, że porządna firma przyjechała. <laughs>
Nie, jest plus pięć do fachowości. No nie no, jak się jeszcze tak zawiniesz, wyglądasz jak plemnik taki, kurwa.
Moving up from the bottom, my start was rough. I still got 'em, I'm bigger than this. I'm bigger than this. They'll hear my voice, know I'm coming, they'll have
Okej, wyjeżdżamy obaj. No i co? Domalowujemy sobie tutaj, powiem szczerze, no tak jak widzicie, wygląda to e, tak, no nie wiem, pięć na dziesięć to wygląda. Jak ty to malujesz?
No słuchaj.
Kask ubierz, żeby nie było. No i co, jak ty to oceniasz?
Poczekaj.
Maluje się tym, mówisz źle. <laughs>
Znaczy inaczej, no nakładanie jak nakładanie, no pryskasz, tylko to widzisz, wpija tak nierównomiernie, że to nie daje takiego efektu, jak ty byś chciał, no nie?
Tak to wyglądało wcześniej, tak to wygląda w tym momencie. Pogoda, jaka jest, taka jest.
Jest pod znakiem zapytania, ale jest taki pan Rafał, który mówi, że on zawsze lubi yy, malować na niepewnej pogodzie, bo wtedy się najlepiej maluje. Pan Rafał z panem, z panem Grzegorzem.
To okej. Tak?
W.
A pan Grzegorz W jest taki? <laughs> Okej.
Wiesz, najśmieszniejsze jest to, że teraz jak malujesz, wygląda dobrze, no nie? Bardzo dobrze. A, a weźmiesz to wyschnie, no to już jest problem, no nie? Chcesz dobrze, a nie możesz, to jest za dobrze.
A wychodzi jak zwykle.
No. Jeszcze nie powinno być...
No, z połowa? Chyba nie.
Jeszcze nie powinno być połowy.
No to tak yy, na styk mniej więcej.
Ale Dominik, trzeba pracę szanować, trzeba też zjeść sobie, bo to nie jest, wiesz, to jest pięć minut na, na jedzonko, a, a zawsze masz więcej siły do roboty, no nie?
<laughs> Paulo Coelho. <laughs> Ej, ale przechodzi to bokami.
Nie, przychodzi, co?
When I have a dream, I think of it late at night. A distant memory, a flicker in your eye. It finally came for me, I felt electrified. We can live the dream, we could be big, we gotta fly. We gotta live like giants. We can never stop, we gotta stand up. We can't be silent. Stand up, we live like giants. We gotta keep on climbing. We'll make it to the top. We gotta.
O? Halo, halo. Panie Kościelny, mamy tutaj mały y, wypadek. To znaczy nic się nie stało, tylko włączyła nam się taka czujka czy coś i cały czas nam tutaj wyje.
Ja, ja tam za niedługo będę, to, to, to zrobię.
Spokojnie, to tak wyje już pół godziny, nic się nie dzieje.
No to chyba przeciw, no to tam przeciwpożarowy chyba się włączył.
Chyba tak, taki pod podbitką tutaj z przodu, on tam wyje.
No, no, no. To chyba.
Co my tu zepsuli? <laughs> Przestało, przestało. No dziękujemy pięknie, ale co to się, co to się wydarzyło? W sensie... A,
Cholera wie, on tak, ostatnio też kiedyś tak
a w jaki sposób to my tak mogliśmy? Żeby nam się ponownie nie włączył.
Nic, byśmy nic nie zrobili.
A, okej.
On się sam włączył.
No i załatwione przynajmniej. Jezus, malujmy dalej, póki jest pogoda. Fajnie dzisiaj, dwadzieścia dwa stopnie. Więc mamy tak, no, można powiedzieć idealnie. Myślę, że można tak powiedzieć. <laughs> Efekt. Czekajcie, jeszcze zobaczmy te doły. No, wiecie co, no wygląda ładniej, no. Popatrzcie, tak z bliska. Zobaczymy jak wyschnie, no bo to jest najważniejsze.
Lead us along across the river. At dawn they won't deceive us.
I know by dusk we'll be victorious. The legion, they know they can't defeat.
Witam Was w kolejnym dniu. Tak jak widzieliście, malowaliśmy w dosyć dużym zachmurzeniu, ale jest to ok z tego względu, że przynajmniej nam nie schło. Dzisiaj lepsza pogoda, ma być słońce. Została nam jeszcze część z tyłu, więc za chwilkę Wam pokażemy, jak to będziemy malować. Dzwoniłem do pana od zabytków, żeby dopytać, czy ten efekt jest ok, czy on jest z niego zadowolony. I tak, jest z niego zadowolony. No bo zobaczcie, jak ta klepka wygląda z bliska i dlaczego każda nie będzie wyglądała tak samo. I zobaczcie, na przykład tutaj ta deska z takim wielkim sękiem nigdy nie będzie się błyszczała tak samo jak to. Taka deska z takim sękiem też nie będzie się nigdy błyszczała jak taka gładka. Taka, nie wiem czy to widać, ale mająca takie włoski, no nigdy nie będzie wyglądała jak ta. Tutaj to samo, jest sęk, więc on też błyszczy się w zupełnie inny sposób. No i patrzcie, tutaj podobna sytuacja. Gładko, a tutaj no już mniej gładko i znowu sęk. Więc to samo mamy na dachu.
Like the blood passing through my veins. When nothing's done, the pain remains. We will rise against the tides of change and change.